Cześć kochani, z tej strony Agnieszka. Dzień dobry. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Przyszłam do naszego ogrodu, korzystając z okazji, że jeszcze nie pada, chociaż już powoli czuję, że chyba kropi. Mam nadzieję, że przynajmniej rozpocznę ten film, nim pogoda nam się zupełnie zepsuje. Mamy końcóweczkę marca, w przyszłym tygodniu mamy Wielkanoc, a temperatury zapowiadane są bardzo wysokie jak na ten moment w roku, nawet dwadzieścia stopni u nas tutaj w Wielkopolsce. Stąd pomysł na ten film. Chciałabym Wam pokazać, jak można się zainspirować stołem wielkanocnym i tym wszystkim, co jest dookoła, dookoła nas. Co prawda pokazywałam Wam już dekoracje, jakie mamy w domu, ale jeżeli temperatura rzeczywiście się sprawdzi i będzie około dwadzieścia stopni, to czemu nie spędzić czasu, kawy, może jakiegoś posiłku na dworze z bliskimi? Tak więc wyciągnęłam drewniany stary stół, a że jest ciężki, a dzisiaj jestem sama w domu, to nie miałam jak go wyciągnąć z pomieszczenia gospodarczego i go po prostu przeturlałam po trawie. Wyciągnęłam również krzesła, umyłam je kerszerem, są gotowe i wyciągnęłam drabinę. Bardzo lubimy obydwoje z Dawidem tą drabinę i czasami mamy o nią dyskusję, czy ta drabina tak naprawdę jest, czy jego do pracy, czy moja do różnych aranżacji. Ja bardzo lubię ten efekt, kiedy kładzie się jakąś dechę na drabinie drewnianej i tu można położyć kwiaty na przykład. I to pięknie wygląda. Często tak um, różne sklepy florystyczne um, robią, aby właśnie stworzyć jakieś aranżacje. I to jest coś, co bardzo lubię. Dzisiejszy odcinek zatem będzie o tym, jak można zaaranżować przestrzeń może w ogrodzie, może na waszym balkonie, na tarasie, w taki swojski sposób, jeżeli lubicie oczywiście taki, a jeżeli nie, to mam nadzieję, że i tak ze mną dzisiaj zostaniecie. Ja dokańczam moją kawę. Przyniosłam już, słuchajcie, pierwszy element dekoracyjny, ten cudowny, pięknie wyglądający, przecudny kolor hiacyntu, taki fioletowo-niebieskawy. No i teraz trzeba będzie dokończyć całą tą aranżację, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jeżeli macie czas, zostańcie ze mną. Zapraszam serdecznie. Całą aranżację rozpoczęłam od tej dekoracji pośrodku stołu. Przyniosłam małą różową paterę, chciałam powiedzieć panterę, różową paterę. Ona oczywiście mogłaby posłużyć jako to naczynie do jakichś ciast, do ciasteczek. Mamy też tutaj postument, na którym jest jajo, taka dekoracja, a w filiżance ona doskonale koresponduje z kolorem patery. Mamy kwiatki. W tym momencie tutaj mam szafirki. Położę też poduchy, położę koce w moich ulubionych kolorach. Różnie może być, kiedy tak się siedzi, może być troszkę chłodniej, więc zawsze można się fajnie przykryć kocem. To taki patent, który często widuję gdzieś w restauracjach, tak aby klientom, gościom nie było chłodno, kiedy, kiedy siedzą, kiedy jedzą. Więc tak samo zrobię u siebie.
Zawsze to można położyć bardzo elegancko, ale ja powie-, pozwolę sobie tym razem na trochę takiego nieładu. Dobrze, tu mamy początek. Teraz zastawa. Talerze. Te, których używamy na co dzień. U nas w domu nie ma wyjątkowych naczyń e, używanych od święta. Kiedyś zrozumiałam, że święta bywają zbyt rzadko, aby właśnie używać czegoś od święta. Tak więc u nas te codzienne talerze są również talerzami, których używamy właśnie podczas świąt. I w tym wypadku tak samo będzie. Ok. Sztućce i jeszcze kieliszki na jajka. Mhm. Gdy jeszcze mieszkaliśmy w Anglii, dostaliśmy takie kieliszki. One są chyba do wódki. My generalnie alkoholu nie pijemy i używam te piękne zresztą kryształowe kieliszki właśnie na jajka. A że są troszeczkę za duże, to wypełniam to w tym przypadku sianem. I zazwyczaj tak właśnie robię, że wkładam sobie sianko i wtedy jajko się nie koleboce i wszystko jest w porządku. O! O! Słuchajcie, nie zbiły się, a nie są ugotowane. Dobra. Nie wiem, czy słyszycie. Właśnie po sąsiedzku jeździ traktor po polu i chyba wysiewa już w tym momencie, bo widzę, że tam taki duży siewnik z tyłu jest. Więc jeżeli dochodzą Was te dźwięki, muszę sobie tu, tutaj poprzestawiać troszkę, bo mi wszystko spadnie ze stołu. To to jest właśnie nasz sąsiad, który sieje. Chyba w tym roku będzie jakieś zboże. No skoro sieje, to, ja, to raczej zboże. Okej. Święta Wielkanocne dla mnie mają to do siebie, że e, nie musi być tutaj takiej perfekcyjnej elegancji, że trochę takiego swojskiego nieładu, nawet powiedziałabym, jest wskazane, bo to takie święta wiosenne, kiedy wszystko budzi się do życia. Okej, damy to tutaj. A ja i tak lubię łączyć eleganckie rzeczy z tymi prostymi, swojskimi, tak jak tutaj siano z kryształem. Kupiłam też kiedyś na ryneczku e, takiego kogutka, więc dołożę może go gdzieś tutaj, na razie sobie położę go może tutaj z przodu. I zrobiłam dzisiaj też takie e, wyściółki, nazwałabym to, pod sztućce.
Już Wam pokazuję zbliżenie. I położę sztućce na talerzach. Nie będę ich kładła obok, ale celowo właśnie na talerzu. Tak wygląda zaaranżowana dekoracja sztućcy. Kawałek fioletowej wstążki. Akurat taką miałam ostatnio, robiłam ozdobną tą gałąź na okno i ta właśnie wstążka mi została, tak więc ją sobie wykorzystuję. A poza tym świetnie wygląda z hiacyntem tutaj akurat, spójrzcie. Dorzucę do tego chyba jeszcze, myślę, gałązkę forsycji. Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało. Przerwałam na chwilę przygotowania. Chciałam Wam pokazać, jak się bawią nasze koty. Naprawdę czuć w powietrzu wiosnę. One wariują, biegają po drzewach. Mhm, właśnie tak. Dziewczynka, kiedy miała cztery miesiące, po raz pierwszy skakała z drzewa z sześciu metrów. Dawid wszedł na drabinę, chciał ją ratować, ale nie była pomoc żadna potrzebna. Ona zeskoczyła, jakby nigdy nic się nie stało. Miała cztery miesiące. Jesteś taki ciemny, chłopczyk, że prawie cię nie widać. A tutaj u góry jest chrupek. Co za koty. No miał, tak. Mhm. Potrzebuję naprawdę niedługą gałązkę. Może taką z czterema kwiatami. Zobaczymy, czy nam się to sprawdzi. Ale to pięknie wygląda. Mhm. Jakaś malutka kokardka jest absolutnie wystarczająca. Bosko. No spójrzcie sami. Pięknie. Jestem zachwycona tym efektem. Pięknie to wygląda, a tak naprawdę nic mnie nie kosztowało. Świetnie. Okej, to teraz dokładamy resztę. Na co ty, chrupek, polujesz? <laughs> Do czegoś skaczę. Woda, butelka z wodą, a że jesteśmy na świeżym powietrzu, żeby nam nic tutaj do niej nie wleciało, to dobrze mieć taką zakorkowaną. I oczywiście potrzebujemy do niej szklanki. No, come on. Ok, czyli mamy wodę i szklanki. Muszę przejść z drugiej strony.
Mm, tutaj. Tu i tutaj. Ok. Super. A. Z czym jadacie jajka? Majonez czy sól? A może jedno i drugie. Mam przygotowane tutaj solniczkę, a także naczynie na pieprz, tak więc postawię. Zastanawiam się nad wazonem z forsycją, ponieważ wydaje mi się, że może być troszkę za dużo. Na chwilkę ją sobie tutaj odstawię. I jeszcze gdzieś umieszczę. Woda może niech będzie tutaj. I solniczka i pieprzniczka. Mam też naczynie, szklane naczynie z jajami i koszyk z jajami, <laughs> tak więc sporo wokół jaj tutaj się dzieje. No ale to święta, gdzie jemy tak dużo właśnie tego nabiału. Pięknie to wygląda. Dam Wam kilka zbliżeń i myślę, że możemy powoli kończyć, abyście mogli pomyśleć o swoim stole wielkanocnym, o swoich świętach, o swoich dekoracjach. Taki oto właśnie koszyk, który może być i dekoracją, i jak najbardziej pełnić tą praktyczną funkcję. Wyścieliłam go sobie również tutaj sianem. Jaja, do tego czosnek, cokolwiek bym chciała. Czasami wkładam do tego też kwiaty. Jest piękne, a proste. Takie bardzo swojskie, czyli coś, co Agnieszka bardzo lubi. W zeszłym roku to naczynie także służyło mi do wielkanocnej dekoracji. Włożyłam do niego te plastikowe jajka. Można zawsze włożyć tu jakieś cukiereczki, jakieś czekoladki, nawet właśnie w kształcie jajek. Mamy tego teraz bardzo dużo. Póki co sobie stoi u mnie tutaj na półce. Tak w całości wygląda ta aranżacja. Mamy turkusy, mamy trochę różu i mamy tą energetyczną, żółtą dekorację. Forsycja naprawdę robi tutaj kawał dobrej roboty. A do tego jajka w kryształach razem ze słomą, turkusy, róże, kogucik, hiacynty, które są bardzo teraz popularnym kwiatem na wiosnę. Jeżeli tylko pogoda dopisze, to tak właśnie chciałabym spędzić te święta przy takim stole. A Wam jak się podoba? Mhm, dziewczynka się zainteresowała. Mhm, nie, to chrupek. Co tam, chrupeczku? On już by się chciał wymościć i może pójść spać. Tak, dokładnie, spójrzcie. Mości kocyk. Chrupek! No co tam? Fajny stół? Fajny? Nie wolno, chrupku. Aha. Nie wolno, nie wolno. Nie wolno, zejdź. Zejdź, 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 zejdź. Mhm.
I jak Wam się podoba? Jak odbieracie tak udekorowany stół wielkanocny i ten pomysł spędzenia posiłków w ogrodzie, może gdzieś na tarasie, na balkonie? Czy to nie jest dobra alternatywa? Mnie zaskoczyło osobiście to, jak spodobała mi się ta aranżacja żółtego z fioletem. Prosty patent, a robi na mnie wrażenie. Czekam na Wasze komentarze. Jakie są Wasze ulubione kolory podczas Wielkanocy? Jakie Was czekają zakupy, bo prawdopodobnie te będziecie robić? Czy dekorujecie dom na święta? Czy szykujecie stół na święta i nie tylko w tej kwestii jedzenia, ale również dekoracji? Czy to jednak będzie forma minimalistyczna? Ja dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Wiecie, że to ma dla mnie naprawdę znaczenie. Dziękuję za Wasze komentarze. Pozdrawiam razem z Dawidem. Miejcie się dobrze, zostańcie zdrowi i do usłyszenia już niebawem. Pozdrawiam.